Kojima jest pozytywnie pierdolnięty. No, to jest chyba cytat dnia, jaki będzie. Będzie trudniej. Mm. No mam nadzieję, że będzie fajnie, że będzie ciekawie, nie? To też trochę, trochę o to chodzi w grach, żeby... Znaczy, to jest gra właśnie dlatego, ponieważ, yy, ponieważ musi być trochę trudna. Jeżeli będzie to trudna, to zmniejszymy poziom trudności, będzie za łatwe, to trochę ją utrudnimy, wiesz, żeby tak było ciekawie, nie? Mimo wszystko. Ale myślę, wydaje, że to jest właśnie to, co odróżnia gry od filmów, że możesz tu stworzyć fajną fabułę, reżyserować ją jak chcesz, tak naprawdę, bo teraz motion capture pozwala ci tworzyć postacie, jakie tylko sobie wymyślisz. E, to nawet więcej możesz dołożyć jakieś gameplayowe efekty fajne. O, nawet zresztą w filmach teraz, na przykład wyszedł ten film z Willem Smithem, jak on się nazywał? Gemini Man? E, mam na myśli Bliźniak? Bodajże, bo w języku polskim. E, to tam musieli po prostu e, odmłodzić Willa Smitha. Albo na przykład w Irishman, Irish, Irishmanie, bodajże tak, Irish, Irishman chyba, e, Scorsese. Tam też będą osoby odmłodzone, bodajże, e, bodajże będzie to De Niro. Więc jakby niby gry to jest takie gorsze medium, niektórzy mówią, a prawda jest taka, że teraz filmy będą brały bardzo dużo od gier. Te motion capture, odmładzanie ludzi, komputerowe edycje, to jest coraz ważniejsze. To jakby tworzą grę, ale unikają, nie, oni umywają rączki, mówią, to nie jest gra, to jest film, ale to prawda jest taka, że coraz bliżej tych gier, tylko po prostu nie chcą im się gameplayu robić. No dokładnie, dokładnie. Masz rację. Dokładnie się zgadzam, że logika E A, FIFA rozumiesz, Wiesiek zrozumiesz, a Death Stranding to jest what the go fuck is going on? Naprawdę. Dziwa, dziwaczne rzeczy się dzieją. Szkoda, że żadnej muzyczki nie puszczają znowu, kurde. Ta muzyka mi się mega podoba. Daje klimat. Mam tu iść w to miejsce, czy nie? Niby tam mam iść, a nie, nie tu. Daleko to jest? trzysta metrów. To źle poszedłem chyba jednak. Zagapiłem się, myślałem, że muszę wrócić tutaj.
Hurry back.
Jak biegam bez obciążenia, to chyba jest spoko. No dobra, teraz chwila. Pytanie brzmi, dokąd mam iść tak naprawdę.
Aha, mam stąd wyjść. Mam stąd wyjść i później dopiero wrócić na główny pas. Okej. Okej, fine. No problem. A jak wasze wrażenia z gry? To pierwsze, pierwsze momenty, jak wam się to podoba w ogóle? Ale to też Death? Tak, tak, jutro Death Stranding. Graliśmy... E, znaczy dzisiaj jest taki problem, że, że chciałem grać trochę dłużej, ale, ale głodny jestem po prostu, więc prawdopodobnie dzisiaj wieczorem sobie zrobię przerwę i może, może wrócę jakoś trochę później, ale raczej, raczej jutro też będę grał, więc jutro też pewnie około piętnastej, może trochę wcześniej, zobaczymy. No, w każdym razie, jeżeli jesteście na Discordzie, to są tam powiadomienia, jeżeli nie jesteście na Discordzie, no to, to dajcie dzwoneczek na YouTubie, powinno to działać.
It's a miracle either of you made it back. When someone with dooms hooks up to a B B, your feelings and memories cause feedback, like with a speaker. It amplifies fears and stress and runs the risk of taking you to a place from which you will not return. I'm sorry, but this B B has been pushed beyond its limits. Disposal is the only option.
Sam, get cleaned up and come to the president's office. We need to talk.
Coś czuję, że nie pozbędziemy się tego płoda, to będzie nasz płodzik. Może nazwiemy go jakoś Płodeks? A może Płotka? Nie za bardzo jak Wiedźmin. O nie. Dobra, na chwilę cię podepnę, bawmy się fajnie. Oj, Mikkelsen, coś tam kombinujesz.
Don't worry. It's okay. I'll always be with you. See the sunset. The day is ending. Let that yawn out. There's no pretending.
Czy science fiction? Może science fiction? Widzieliście to serce? What the fuck? Może science fiction, a może trochę weird fiction?
Na pewno jest interesujące i wciągające. To jest na pewno, nie można odmówić tej grze tego, że, że jest ciekawa. Jest mega ciekawa. Straciliśmy trochę punktów za to, że ten... Że... Że przewróciliśmy się kilka razy. A nie, chyba nie, bo okazało się, że... Że chyba trzydzieści trzy procent to jest fajnie, bo mniej niż pięćdziesiąt, nie? Trochę tam poszliśmy, gdzieś zgubiliśmy się. Pewnie, pewnie ci, co nas oceniali, się aż zdziwili. Dlaczego poszliśmy gdzieś tam. Odbudowa Ameryki. Ciekawe. No nie można tej grze odmówić klimatu, bo, bo naprawdę pomysł na nią jest według mnie świetny. Mikkelsen jak żywy. <laughs> On, on co, on nie żyje? No, że to jest żywy, nie?
Sam, I thought I told you Dooms and B Bs were a dangerous combination. Huh, perhaps a shower is in order. You're still covered in chiralium. Don't want the president to see you like that.
The hell you talking about? She's dead.
<sighs> You're upset. Is this about B B twenty-eight?
Go fuck yourself. I'm not your errand boy.
Well, in any event, it seems it owes you its life.
No, we owe the kid our lives. You too.
As you say, I shall look after it. Give my regards.
Już nie gibaj tak nim. Były monsterki? What? Musieli dużo tej mamony sypnąć, co?
It's almost time to go, Sam. Here. It's a dream catcher. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. I'll always be with you.
Epizod drugi. Amelia.
Good morning, Sam.
Flashbacki z Wietnamu, kurde.
Sam, this is Die Hardman. There's a private room set aside for your use. Bridges perk. Take a moment to clean up, wash all that chiralium off, then come to the president's office.
<laughs> Monsterki. Obejrzyj stół. O! Monster Energy. Moim napojem. Mmm, jaki smaczny. O, i zdrowy. Twoje zapotrzebowanie cukru po jednym łyku. O, Unleash the Beast. O tak, jestem Rivers i to jest mój ulubiony smak Monsterka. I ty bądź monsterem w swoim domu, tej żeby konar zapłonął. A nie, to inna reklama. Kondycja wzrosła o dziesięć procent. P. Monster zwiększa twoją kondycję aż do dwudziestu pięciu procent. Przed spożyciem skontaktuj się z weterynarzem, bo inaczej nie, nie słuchając ulotki możesz dostać cukrzycę typu drugiego. Uwaga, właśnie pijesz trzeciego monstera. Czy ciebie pojebało? Czy on uśpił to dziecko? Nie wiem. Najmniej inwazyjna reklama, jaką widziałem. To chyba musisz T V N kurwa oglądać. <laughs> Czy to jest czwarty Monster Energy? Chyba już będę spał przez kolejną dekadę. Mam nadzieję, że segregują metal e, i, i plastik i resztę śmieci. Byłoby szkoda, gdyby okazało się, że oni jakby to wszystko wrzucają do jednego. Mam wrażenie, że twarz Rivesa jest, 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 Rivesa jest, jest mniej odwzorowana niż, niż e, puszka te, tego monstera. Jebany, tak, ta, tak wy, wydęzolił, że jak rzucił puszkę do, do śmietnika, to nawet nie było dźwięku, że, że nawet krople się rozlewają.
Dobra, wstajemy. Jak wstać? O. Nie, on nie może wstać, czy co? Obejrzyj figurki. <laughs> Co to było za ujęcie? Widzieliście to? Nie patrz mu na krocze. A co się stanie, jak będę mu patrzył na krocze? Nic się nie dzieje chyba. Złapie się za jajko, czy nie? A, zasłonił się! Jebaniutki, kurwa! Oh god, man! Wy też się tak pod prysznicem łapiecie za ścianę? Bo ja nie. Nigdy tak nie zrobiłem, jak on robi.
Sam. Sam, can you hear me?
Nawet pod prysznicem spokojnie może być.
For fuck's sake. Isn't anything private anymore?
Oh, uh, no. Except for taking a shower and going to the toilet, that is. I take it you were getting yourself cleaned up. Good. Come to the president's office as soon as you're done. She's waiting for you.
Nie wiem, czy, komu, czy, czy temu, czy temu kolesiowi się trochę w głowie poprzewracało, ponieważ ja przecież przed chwilą spaliłem tą matkę, więc jak ona może żyć? Plastry na odciski. <laughs> Przydałoby się kupić jakieś plastry na odciski, co?
You did well, Sam. Thank you. Bridget may no longer be with us, but her legacy.
Aha, on tak gada, żeby ktoś jak podsłuchuje, żeby się nie zczaił. O to chodzi?
Sam, listen to me. America, Reconstructionism, her dream isn't dead.
I don't want to hear it.
This is the face of our new hope, our new America.
Amelie.
To jego żona, czy co? Czy to, czy matka? Bo nie, to jest ta sama osoba? Tylko że młodsza?
My mother may be gone, but I'm here. And you, Sam? You're here too.
A to ta sama aktorka jest. Tylko że jako młodsza?
Been ten years since you saw each other, right? And in all that time, she hasn't aged a day.
Lindsay Wagner, Wagner. Wagner.
He knows why. My body's still on the beach. I don't get to grow older. But you do, Sam. You look good.
So you're serious then about reconnecting everyone and everything?
Ale oni zrobili jej jakiś backup? I ona się wczytała do tego?
Someone has to succeed Bridget, Sam. More importantly, someone has to carry on her legacy and see our country rebuilt. Samantha America Strand, our new president. A new beginning for our people, for our nation.
Aha, to jest jakby nasza siostra?
Under Emily's leadership, we'll reestablish the U C A, the United Cities of America.
O, mózg mi paruje.
This is how we'll rebuild our country. But we'll need your help to do it, Sam.
No, I'm through with this. I said my goodbyes to all of you when I said them to Bridget.
We never forgot about you, Sam. You ran away. You cut us off.
Aha, czyli to jest nasza siostra.
Put together an expedition. The best of Bridges won. And went west.
Trochę wygląda jak nasza matka, ale nie, nie do końca.
I led them past craters in B T territory. I kept them safe while they searched for survivors.
Never once missed a B T. Saw him coming a mile away.
We convinced community after community to join the U C A, and we left behind our own people to help them. It took us three years, but we managed to make it all the way to Edge Knot City.
All the way to the Pacific. Jesus.
Yeah, but then everything went to hell. The team was wiped out, and Amelie was taken.
Taken.
I'm not being kept in a cell or anything like that. I'm allowed to use their facilities and to speak with you whenever I want. I just can't leave the city.
It's all to safeguard the continued independence of Edge Knot City. Well, that's what her keepers are saying, at least. They want the U C A to leave them be. Emily's their insurance policy in case we don't.
Who are these assholes again?
Homo Demens, militant separatist group. They run Edge Knot City.
I've heard of them. Bunch of terrorists who go around towns killing people and leaving craters.
Mikkelsen, na pewno.
Right. Nothing's off limits for them, not even engineering void outs.
You think the suicide that took out Central Knot was one of theirs?
Could be. There are extremists like the demons everywhere, plotting in the shadows. They're decentralized by nature. No one organization to rule them all. Just a common ideology.
I know not everyone shares our vision for the future. If we Americans don't come together again, humanity won't survive. I carried my mother's message to people all across the country. But not everyone was willing to accept it.
More than a few would rather stay isolated. Keep to themselves. Go it alone. Like you, Sam. They think that America can only be rebuilt by force, by men who tell them what to do, who take away their freedom and put them in shackles.
What'd you put on me, huh? You know better than the demons. Just another kind of cult.
They're not shackles, Sam. They're a symbol of our bonds. That's what we need right now. Not to stand apart, but to come together, to form chiral knots and reconnect.
Sam, we want you to go west and finish what Emily started. The people she left behind have been hard at work, setting up chiral network terminals. But these terminals are still isolated. We need you to bring them online. And for that, you'll need a Q-pid. This contains all the necessary security and operations protocols to integrate a terminal into the chiral web. Take the Q-pid west, Sam, and reconnect the people of our great nation. And when you get to Edge Knot City, find Emily and bring her home.
Jak idą śmiesznie za rączkę, what the fuck.
After that, I'll take over the presidency and carry on Mother's work to save the country.
This was Bridget's dying wish. This is how we'll move forward.
Please, Sam. We need you.
I'm Sam Porter Bridges now. I'm not a Strand. Hell, I'm not even part of this outfit. You all saw to that. I'm not getting involved with you, or anyone else, ever again.
Wait!
Wygląda jak ta aktorka, która grała żonę Ironmana.
In here.
Nie pamiętam, jak się ta aktorka nazywała.
Same as it.
Sam! Sam! Hold on. Stop! Listen to me. America needs you. Both of you.
Yeah, covering the world in cable didn't bring an end to war and suffering. Don't act surprised when it all comes apart if you try to do it again. Round and round it goes. Connect, reconnect, it's not that simple.
All right, all right, Sam. Just take it easy. I get it. You don't have to commit to anything now. Why not get some rest?
Good idea. We all need our sleep. Leave it too long and you're liable to reconnect with the other side. The necessary maintenance has been completed. Various adjustments and fine-tuning for your benefit. You can use it again.
To jest to same dziecko, czy inne?
For once, it would seem that Dooms and B Bs are a good combination.
Poczekajcie chwilę, ja, ja niedługo kończę.
Or perhaps the two of you have affinity for one another.
Bo głodny jestem, bo dzisiaj jeszcze nic nie jadłem. Ciekawe, skąd te dzieci są w ogóle. To są dzieci w ogóle ludzkie, nieludzkie? Co to? Skąd te płody się dzieją? What? Ja mam takie wrażenie, że graficznie ta gierka stoi no, na bardzo, bardzo, bardzo wysokim poziomie. Mega mi się podoba ta grafika, mega mi się podoba, naprawdę. To jest coś niesamowitego.
Sam.
Listen. You are Sam Strand.
No, I'm not. Not anymore. My name is Sam Porter Bridges.
It's a funny word, strand. A strand is part of rope or bond, while stranding means being washed up on the shore. And being stranded is when you can't go home. I'm stranded now, Sam. Here on the shore of the Pacific.
O, wyjaśnił się tytuł.
Thousands of miles away. But our bond still holds. You're free, but we're still connected. Don't tell me we're not. Come back, Sam. I'll be waiting for you.
O, wow, jakie ujęcie. Mega dobrze ta gra wygląda. Mega dobrze.
Wait!
Good morning, Sam.
Ciekawe, czy ten łapacz snów będzie miał jakieś takie większe znaczenie w całej historii. Rozumiem, że niby jest takim więzią pomiędzy, pomiędzy nimi, ale czy rzeczywiście ma jakiś, jakiś większy sens fabularny później? Czy to tylko tak teraz jest takie ważne?
Sam, this is Die Hardman. You were out like a log. Must have been beat. Private rooms come with all the basic amenities: shower, toilet, et cetera. Drop in when you need to rest, inspect your gear, review info, or whatever else. If you have any questions, feel free to ask our staff. But before you do, why not check things out for yourself? See how Bridges operates these days.
Powiem szczerze, e, powiem szczerze, że, że, że naprawdę, naprawdę ta gierka mnie kupuje. Że mam wrażenie, że ta gierka nie jest idealna. E, czuję coś takiego, że ta gra ma jakieś takie swoje problemy już teraz. Także, że te animacje nie są idealne, chociaż dużo fajnej animacji jest. E, że ten świat, świat czuje, że nie jest dla wszystkich. Że ta gra nie jest dla wszystkich. Że to nie jest gra, którą każdy przyjdzie i zacznie, zacznie mu się podobać. Ale Kojima już teraz, już, już teraz mi się wydaje, że sprzedał tą grę dla mnie, że, że, że ta gra mi się podoba. Że, że rzeczywiście, rzeczywiście, że, że to jest coś, co, co dla mnie jest ciekawe.
With that terminal there, you can browse the Bridges database, which has info on a range of subjects. You don't have clearance for everything, but there's still plenty you might find informative.
Ciekawostki. Hmm. Mogę coś patrzeć, skorzystać ze zlewu. O. Co, mogę sobie twarz przemyć? Zrób zdjęcie. <laughs> Okej. Okay. Porypane. Nie, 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 nie. Starczy już robienia tych zdjęć. Starczy. Fajnie było, ale się skończyło. <laughs> Kurde. Co on odwala? Weźcie go ode mnie. Ogarnijcie gościa, bo <laughs> nie czaję, o co mu chodzi. Dobra, cofamy.